Postaram się odnieść po kolei do wszystkich.
Może na siedząco, spokojnie.
Po, pozwolę sobie... Tak, mogę usiąść?
Pewnie.
Dziękuję za uprzejmość.
Czujmy się jak w domu.
Pozwolę się odnieść do wszystkich poruszanych przez Państwa zapytań, nurtujących kwestii. Po pierwsze, mam przed sobą tutaj list, który przygotował Pan Burmistrz do Państwa. Jest krótki, pozwolę sobie go odczytać. Szanowni mieszkańcy miejscowości Szklary Dolne, bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie do udziału w zebraniu wiejskim w dniu siedemnastego czerwca. Pragnę z przykrością poinformować, że z racji zaplanowanych wcześniej obowiązków służbowych nie mogę dziś uczestniczyć w Waszym zebraniu. Pragnę przypomnieć Państwu, że brałem udział w poprzednich spotkaniach z mieszkańcami poszczególnych sołectw, w tym mieszkańcami Szklar Dolnych. Na pewno Państwo pamiętacie, bo ja też brałam udział. Jednocześnie, kierując do Państwa wyrazy mojego szacunku, w moim imieniu deleguję pracowników tutejszego urzędu i jednostek organizacyjnych gminy Chocianów. Zgodnie z zapisami statutu Szklar Dolnych w załączeniu przekazuję listę wyznaczonych pracowników, co niniejszym czynię i przekazuję tutaj na ręce pani sołtys. I odnosząc się po kolei do kwestii, które zostały zawarte w Państwa piśmie dotyczącego argumentów przeciwko podjętej uchwale, pragnę zacząć od kwestii proceduralnej. Po pierwsze, uchwała, która została podjęta, jest uchwałą intencyjną i jest pierwszym krokiem w bardzo długiej procedurze przeprowadzenia zmian organizacyjnych w oświacie gminy Chocianów. Ten akt prawny na dzisiaj nie, nie przesądza o niczym, niczym konkretnym. Nie, na dzisiaj nie mamy delegacji prawnej jako organ wykonawczy do tego, żeby doprowadzić do końca. Ten proces jest bardzo długotrwały i zgodnie z przepisami obowiązującymi w tym zakresie przed nami jeszcze między innymi ta opinia kuratora, o której mówiła tutaj pani sołtys i o której wspominam w piśmie skierowanym do pana burmistrza. Tak się akurat składa, dobrze lub niedobrze, że wiemy również, że odbędzie się spotkanie z panem kuratorem w przyszłym tygodniu, spotkanie organu wykonawczego i dyrektorów szkół plus przedstawicieli wnoszących o tą kwestię, bo wiemy, że Państwo jesteście w stałym kontakcie z kuratorem. Macie Państwo do tego prawo jak najbardziej, macie prawo walczyć. To jest Państwo uprawnienie, my to szanujemy. Absolutnie szanujemy w każdym momencie Państwa działań. Natomiast my podejmujemy wszystkie działania, które na nas nakładają przepisy prawa. Po tej opinii kuratora jest jeszcze, o ile będzie pozytywna, kolejna czynność związana z podjęciem uchwały końcowej.
I to wówczas radni będą decydować o tym, co się dzieje tak naprawdę ze szkołami.
Wtedy będziemy traktować.
To jest jedna rzecz, podstawowa i najważniejsza.